Siemanko, słuchajcie, na ostatnim live'ie uciekło mi jedno pytanie. Właściwie nie uciekło, tylko źle je zrozumiałem i dopiero później jak otworzyłem sobie jeszcze raz czat, żeby zobaczyć, czy były jakieś ciekawe pytania, które mogły mi umknąć, bo czasami tak jest, mamy tylko 2 godziny i nie zawsze wszystko wyłapiemy. No i się okazuje, że jedno pytanie źle zrozumiałem, bo dla przypomnienia na live'ie dodam, że ten live jest cały czas dostępny, można sobie wejść na YouTubie na ostatnie live'y i obejrzeć to szkolenie na temat Linuxa, na temat administracji i pracy administratora Linux. Dodam, że to szkolenie będzie dostępne jeszcze, myślę, że przez weekend. Po niedzieli ono znika, będzie dostępne tylko dla moich kursantów. Ale nie odbiegając, to co robiliśmy, to robiliśmy sobie taki pliczek people CSV. To był plik, który generowaliśmy na live za pomocą prostego skryptu Pythona. No i to nam tworzyło naszych pracowników w firmie. Mieliśmy tutaj takie dane jak chociażby imię, numer telefonu pracownika czy nauczyciel. By była jasność, to są wszystko dane losowe. No i w trakcie tego live'a zostałem zapytany o to, jak wyświetlić czy posortować użytkowników według konkretnego imienia. No i wtedy robiliśmy coś takiego. Ops, nie ten plik. Cat people, następnie grep i przykładowo, gdybyśmy chcieli mieć osoby o imieniu Jan, to podalibyśmy teraz Jan, no i mamy podane tylko te osoby, które mają Jan w imieniu. Natomiast jak się okazuje, chyba źle zrozumiałem to pytanie, bo chodziło o posortowanie tego pliku według chociażby imion, według stanowisk, według numerów telefonów. No i w tym przypadku możemy posłużyć się poleceniem takim jak sort. Sort to jest polecenie, które w Linuxie może nam posortować pewne dane. Przykładowo, jak teraz wybierzemy plik people, no to aplikacja sort posortuje nam według, można powiedzieć, swojego widzimisię, a w tym przypadku według pierwszej kolumny, czyli zobacz, w tym przypadku mamy alfabetycznie posortowanych pracowników według imion, czyli zaczynamy od A, jak Anna i następnie lecimy do samego końca. Natomiast oczywiście możesz chcieć posortować to w inny sposób, przykładowo według numeru telefonu lub według stanowisk. I żeby zrobić coś takiego, to jeszcze raz możemy użyć po prostu polecenie sort, tylko że w tym przypadku musimy określić, według której kolumny chcemy posortować dane. I w tym przypadku używamy polecenia -t i następnie za pomocą opcji -k określamy, którym polem posegregujemy dane. Przykładowo, jeżeli chcemy według drugiej kolumny, to określamy tutaj jako -k2, czyli opcja kolumna druga. Enter. No i zobacz, w tym przypadku mamy posortowanych pracowników według numerów telefonu.
Ale dobra, i zapomniałem przecinka, bo nie posortowało mi w tym przypadku. Mamy tutaj dalej standardowe sortowanie. Tak, tu mi zabrakło przecinka, bo pomiędzy wszystkimi opcjami podajemy przecinki, zatem mamy minus T, przecinek i minus K2. Ok, i teraz będzie to wyglądało poprawnie. Mamy posortowanych pracowników według numerów telefonów. Natomiast gdybyśmy chcieli przykładowo według stanowisk, to możemy tutaj dać K3, czyli kolumna trzecia. No i zobacz, teraz mamy według stanowisk i na końcu są programiści. Natomiast gdybyśmy chcieli przykładowo wylistować tylko pracowników, którzy przykładowo mają stanowisko programista, to moglibyśmy tutaj zrobić oczywiście grepa i dać programista, wystarczy prog. No i w tym przypadku mamy tutaj tego typu wyniki. Dodatkowo moglibyśmy się pokusić o posortowanie tych wyników według pierwszego imienia, według pierwszej kolumny oczywiście. Co by to oznaczało? Oznaczałoby to, że z tego pliku people CSV wyciągamy dane za pomocą grepa tylko te, w których kolumna jest z wartością o nazwie progr i następnie posortujemy według imienia. Jak to zrobić? W tym przypadku wystarczy, że K3 zmienimy na 1, czyli posortuj według pierwszej kolumny i bang, mamy następujące informacje. Zobacz, jak to w tym momencie wygląda. Mamy grep nam wyciągnął tylko te linie, w których mamy pracowników o stanowisku programista, natomiast posortował je według imienia, czyli według pierwszej kolumny. Wydaje mi się, że całkiem fajna sprawa. Tylko że oczywiście pamiętajmy, że to jest taka rzecz związana z samą próbką danych. Można by było to bardziej przyrównać do SQL-a. Natomiast no, to nie jest funkcjonalność, której często się używa w przypadku administratora. Oczywiście jak najbardziej warto znać polecenie sort, ale to nie jest polecenie, które często się stosuje, dlatego wtedy możliwe, że na live mi to umknęło, nie załapałem, o co ci chodzi, zatem przepraszam, że mi to pytanie umknęło, ale mam nadzieję, że w tym momencie już wiesz, jak tego typu opcje stosować. Zatem tak to wygląda. Tyle w tym momencie. Przypominam, że trwają zapisy jeszcze na kurs Linux, jeżeli chcesz się uczyć tego typu elementów. Oczywiście w kontekście pracy administratora chcesz poznać Linuxa, to zapraszam. Przyjmujemy zapisy do środy. W tym momencie, przynajmniej wczoraj, jak jeszcze sprawdzałem, było 30 zapisanych osób, być może teraz jest więcej, jeszcze nie sprawdzałem, muszę zaraz zerknąć, ale zapraszam. Jedna rzecz, od razu uprzedzam, bo niektórzy pewnie się zastanawiają, czy warto dołączać w przyszłym roku. Powiem tak, nigdy nie pośpieszam. Jeżeli chcesz dołączyć w tej edycji, to masz jak najbardziej prawo. Jeżeli będziesz chciał to przełożyć, podejrzewam, że kolejna edycja będzie w okolicy czerwca, lipca, to jak najbardziej możesz też wtedy to zrobić. Tylko tutaj jedna taka uwaga, bo przyznam, że Od kilku dni, może nawet gdzieś od 2 tygodni dostaję maile od osób, z którymi współpracuję, od moich podwykonawców, między innymi osoby, które odpowiadają za montaż, za pracę nad pewnymi elementami, nad naszymi kursami, no i wszyscy podnoszą ceny. Niestety taka jest rzeczywistość, wszyscy podnoszą ceny, przynajmniej o te 10%, a czasami nawet 20%. No i co to oznacza? Oznacza to to, że trzeba będzie to wszystko przekalkulować, policzyć i prawdopodobnie niestety będę musiał w przyszłym roku podnieść ceny. Zatem te ceny, które tutaj teraz są, prawdopodobnie już się nie powtórzą w przyszłej edycji, no bo po prostu koszta wzrastają, zatem ja też będę musiał podnieść te ceny. Zatem nie mówię na 100%, ale tak najprawdopodobniej nastąpi. Od stycznia będą wyższe ceny, zatem jeżeli chcesz zapisać się na to szkolenie, myślisz o nim, odwlekałeś to, to teraz jest najlepsza okazja, po taniej już nie będzie. Zatem zapraszam, link zostawię pod tym materiałem wideo na dole. I dzięki, do zobaczenia, hej!